Gdzie jesteśmy dzisiaj?
Na żwirowni.
<laughs> Co, ćwiczymy jazdę po górkach, po piachu, tak?
Tak.
Jak Xmoto chodzi?
Co?
Zadowolony jesteś? Jak motor chodzi?
Bardzo. Moc wystarczająca. Nie psuje się.
Nie psuje się, wszystko jest w porządku. Wystarczająco mocy dla ciebie?
Co?
Wystarczająco mocy dla ciebie?
No.
No. Mm. Maciek, tu w ostatniej fazie jak wchodzisz na górkę, to odkręć jeszcze manetkę, tak powiem, to wtedy bardziej wyjdziesz, nie? Z, z tego.
Ale tutaj na dwójce już nie dam rady, na trójce.
No ale tu, no, jak wchodzisz na tą małą górkę, to trzymaj, stań na nóżkach i trzymaj kolanami, wiesz, motor, żeby ci nie uciekł i wtedy manetę, wiesz, mocniej i, i wtedy wyjdzie lepiej z tej górki, nie? Na kole. Odepchnie się. Będziesz miał większy, większą frajdę, co?
Dobra, jeździmy tego czasu. Co?
Będziesz miał większą frajdę, no. Wyskoczysz tylko.
Jedziemy na tamtą połowę?
Dobrze.
Bo tam są